Uwaga! Film zawiera materiały z gry silnie uzależniające. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Siema, z tej strony Nocny Napoleon, witajcie w moim kolejnym materiale wideo. Tym razem jest to specjalny odcinek z okazji przekroczenia 20 tysięcy wyświetleń na YouTubie. Tak, dobrze słyszeliście, ponad 20 tysięcy osób widziało mój już kanał na YouTube. Na obecną chwilę wyświetleń jest dokładnie 21 430, za co Wam z całego serca mocno, mocno dziękuję. Na zamieszczonym filmiku widzicie grę Slither. Premiera gry miała miejsce 25 marca 2016 roku na Androida, iPhone'a, a także wyszła wersja przeglądarkowa. Slither na platformę WW to zręcznościowa produkcja MMO przypominająca bardzo znany przeglądarkowy i mobilny hit z zeszłego roku Agar, połączony z legendarną grą Snake na telefony Nokia. Na materiale właśnie owa gra Agar. W Agarze mechanika jest trochę inna, ale też bardzo przyjemnie się gra i jakbyście chcieli zagrać, to do obu gier macie linki oczywiście w opisie. Wracając do Slithera, produkcja dostępna jest całkowicie za darmo i nie wymaga żadnych opłat za rozgrywkę. W Slither wcielamy się w niewielkiego węża jedzącego świetliste kropki na planszy. Większość z nich wyświetla się na mapie od samego początku, jednak ich pożeranie sprawia, że nasz podopieczny rośnie, ale w niewielkim stopniu. Znacznie lepsze efekty uzyskuje się połykając pozostałości po większych wężach. Gady, czyli inni gracze, umierają tylko wtedy, gdy dotkną głową ciała innego stworzenia. Oznacza to, że musimy tak sterować naszym ulubieńcem, by inni gracze na nas wpadli. Możemy ich na przykład okrążyć albo po prostu zastawiać im drogę, korzystając z przyspieszenia, co czasami bywa zgubne. Na początek, moim zdaniem, dobrą taktyką, zwłaszcza dla początkujących graczy, jest przybranie formy pasożyta, to znaczy podążenie za dużo większymi wężami i spokojne wyczekiwanie, aż ten popełni błąd i wpadnie w innego gracza. Wtedy mamy łatwy łup. Innym sposobem jest atakowanie innych graczy, zwłaszcza tych przerośniętych, bo co prawda są dość szybkie, ale wyrabianie zakrętu stanowi dla nich trudność, a my przy mniejszych rozmiarach nadrabiamy oczywiście zwinnością. Można się tak bawić właściwie bez końca. Możliwości taktyk jest od groma i tylko od nas zależy, jaki styl gry obierzecie. Gra nie ma ostatecznego celu, choć podczas rozgrywki konkurujemy z innymi graczami o zdobycie jak największej ilości punktów i zagoszczenie w top 10 na serwerze. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze mogę Wam powiedzieć, że moim osobistym rekordem, gdzieś tutaj mam screena, którego właśnie zamieszczam, bodajże 54 tysiące. Ja Wam życzę również takiego wyniku. Ja osobiście widziałem graczy, którzy przekroczyli pułap 100 tysięcy punktów. Jak taki wynik uzyskacie, oczywiście pochwalcie się, zróbcie print screena, żeby mieć dowody. No i Mogę wam tylko życzyć, bawcie się dobrze i do usłyszenia. Cześć!